Witajcie, kochane raczulisie. Mamy miesiąc wrzesień, zaraz, tuż, tuż, więc zrobię dla Was horoskop na ten miesiąc. Witam serdecznie też wszystkie osoby, które mają ascendent w znaku raka. Kochani, dzisiaj tarot, karty dopowiadające, no i mądrość kolibrów. To będzie takie szybkie czytanie. Dlaczego? Dlatego, że chcę dla Was kilka horoskopów zrobić na miesiąc wrzesień. Zobaczycie te, te niespodzianki, oczywiście, że tak. Kochani, pamiętajcie, że czytania, które robię, są ogólne, tak? Nie zawsze będą rezonować, bo to jest logiczne, że z każdą osobą nie wszystko musi się zgadzać, więc Wy również, kochani, najlepiej odsłuchajcie sobie swojego ascendentu, tak, w którym tam macie znaku i zobaczcie, jeżeli ten nie będzie, powiedzmy, dla Was. A jeżeli słuchają mnie raczulisie, które są tutaj pierwszy, drugi, dziesiąty raz i podoba Wam się moja praca, no to kochani, zapraszam serdecznie do subskrypcji tego kanału. Naciśnijcie sobie szary dzwoneczek, wszystko i każdy jeden film, który Wam tutaj wrzucę, dostaniecie. Jeszcze tarocika. One były oczywiście wszystkie karty tasowane, oczyszczone, ale jeszcze przetasujemy i będziemy wybierać kartę dla wszystkich zodiakalnych raczulisiów. Liczę na Waszą łapkę. Liczę, że napiszecie komentarz, jak rezonuje, albo zostawcie w ogóle ślad. Patrzcie, jak zostają karty. No, one są ciężkie, duże, ale przepiękne. No to co, może najpierw wylosujmy kartę. Wylosujmy i zobaczymy, czy wyciągnęłam Wam rydwan, Waszą energię, czy co? Rycerza kielichów. <laughs> No oczywiście, że Waszą energię wyciągnęłam. No i proszę, jak on jej tutaj śpiewa serenadę, wyznaje jej miłość. Serdeczna osoba. Mm, mm. Powiem Wam tak, emocjonalność to jest raz, dwa, miłość, trzy, zakochanie, cztery, uhuhu, będzie się działo, rady i ostrzeżenia. <laughs> Propozycja małżeństwa. Osoby, które już miały związek, mogą, kochani, spotkać osobę, która już też miała związek, też jest po rozwodzie, też ma jakąś przeszłość. Rady i ostrzeżenia.
No to kolibry też, ale to na sam koniec odkryjemy. O, zobaczymy, jakie przesłanie na sam koniec. Tutaj sobie odłożę karty. No i kochani, zaczynamy, zaczynamy. Rycerz kielichów symbolizuje taką osobę, która jest młoda duchem, która <laughs> a, według mnie jest marzycielem. Śpiewa pięknie, tworzy piękne piosenki, maluje, pisze. Czasami jest osobą wrażliwą, nadwrażliwą. Także kochane raczulisie, uważajcie w tym miesiącu, żeby nie popaść w takie ryzyko, że będziecie mieli obsesję na czyimś punkcie, że będziecie za bardzo wrażliwi, że ktoś wam coś powie i jak małe dzieci, bach, obrazimy się. Ale to jest karta wspaniałego kochanka, <laughs> to jest karta doskonałego człowieka, który wie, czego chce, bo on chce kochać, on chce wziąć sprawy w swoje ręce. Także kochani, spodziewajcie się telefonów, randek, wiadomości. Przede wszystkim to jest miesiąc działania, współpracy na waszej drodze, jeżeli jesteście samotni i jak najbardziej stanie taki rycerz. Tylko pamiętajcie, że to nie jest król, to jest rycerz, a rycerz jest ym, wytworną osobą, czarującą, pięknie mówiącą, ale jest yy, flirciarzem, jest, yy, wiecie, no, tak, taką osobą, jakby to tak delikatnie <laughs> powiedzieć, osobą, która lubi zdobywać. Czasami zakłada się z kimś, ja ją poderwę, ja go zdobędę. Taki jest rycerz kielichów. Czy to będzie miłość na całe życie? Tego jeszcze nie wiemy. Mamy tu tylko odpowiedź z jednej karty. Może, kochani, będziecie w tym miesiącu właśnie łatwiej nawiązywać kontakty z innymi ludźmi. Może będziecie, mm, zostawicie te swoje, że tak powiem, speszone duszyczki w domu i wyjdziecie do ludzi otwarci, tak? Także, kochani, coś podejrzewam, że niektóre raczulisie po prostu będą flirtować we wrześniu. Nowy rok emocy- numerologiczny się zbliża piętnastego i was po prostu jakaś zmiana nastąpi. Będziecie chcieli otwierać się na ludzi, będziecie chętnie poznawać nowych ludzi, wychodzić do ludzi. No kochani, powiem tak, w związkach to ym, jeżeli jesteście długo, to możecie spodziewać się oświadczyn, tak, jak najbardziej. Tego pierścionka, y, obrączki, możecie jechać na wesele, możecie dostać takie zaproszenie. Y, Kiedyś się pisało listy miłosne i ja tak właśnie wyczuwam, może taki es em es będzie miłosny czy coś, ale możecie się w kimś zauroczyć, albo ktoś w was się zauroczy, ale to będzie taka, jak ja to mówię, fantazjowanie na temat osoby. Może jeszcze nie znamy, a już fantazjujemy. W związkach się nie doczepiam. Możecie zrobić sobie romantyczną kolację i sobie gdzieś tam iść. Jeżeli pracujecie, no to kochani, jest też szansa, że w pracy wam się ktoś spodoba, bądź <laughs> po prostu może nie zwracałyście kiedyś na, na daną osobę uwagę, a teraz zobaczycie ją w innym świetle, bo ona y, będzie roztaczała taki blask, będzie się uśmiechała, może puści oczko, kto to wie. W każdym bądź razie emocje w miejscu pracy, ale to też, kochani, może być tak, y, że mm, dostaniecie jakąś propozycję zawodową od, od takiej osoby, co lubicie i to będzie dobre. Jeżeli ym, ym, prowadzicie swoje biznesy, to ja tutaj widzę, że ym, tutaj będą dobre te propozycje biznesowe, tutaj będzie wszystko szło dobrze, pięknie. Słuchajcie, jeszcze tylko taka mała podpowiedź, ponieważ to jest rycerz, tak jak powiedziałam, to nie jest król. Proszę od razu nie mówić, jestem zakochana, bo czasami możemy powiedzieć błędnie, bo często miłość jest mylona z zauroczeniem. Dopóki nie poznasz tej drugiej osoby, to ty nie wiesz o niej za dużo, więc może mm, jedź gdzieś z tą osobą, przebywaj więcej, więcej się dowiedz, bo bardzo często w Rycerzu Kielichów mylimy swoje zauroczenie z miłością, a to są zupełnie dwie różne rzeczy, bo zauroczyć mogę się w dziesięciu osobach, a zakochać, no jakby nie było, w jednej. Słuchajcie, ktoś mi napisał, że wróżki nie piszą o zdrowiu, nic nie mówią. Ja wspominam, nie mówię, że nie, wspominam, ale mm, słuchajcie, to jest taki temat bardziej na indywidualne ym, czytania niż na takie ogólne, no bo wiadomo, Rycerz Kielichów dla mnie mówi o układzie moczowo-płciowym. Będzie wam się chciało sikać, będzie wam się chciało, nie wiem, będzie się woda w organizmie zatrzymywać, w ogóle układ moczowy, układ psychiczny będzie szwankował. Co jeszcze mogę powiedzieć? Uwa- Aha, no tak, no uzależnienia, kochani. Rycerz Kielichów robi powoli. Widzicie? Normalnie chciałam powiedzieć, że lubi sobie wypić i mi się już język plątał. Ta osoba, którą spotkacie, może ukrywać nałogi. Ja nie chcę krakać, nie chcę być złym prorokiem. Może lubić, może. Rady, ostrzeżenie, pobłażanie sobie i data. No właśnie.
I ta osoba przyjdzie i powie, w piątek o dziewiętnastej na rynku musimy się spotkać. Ustalicie może z partnerem datę ślubu, może dostaniecie zaproszenie na ślub, na wesele, może jedziecie na wakacje i tam się zauroczycie. Będziecie sobie pobłażać w miesiącu wrześniu, wiecie o tym? I to bardzo. I w pracy, i w życiu. Wow! A może czas najwyższy właśnie mm, poflirtować, może czas najwyższy wyjść z tego cienia, co? A co mądrość kolibrów chce nam powiedzieć? Opalizacja. O, pozwól, by twoje prawdziwe barwy lśniły, mieniły się i błyszczały tak, aby wszyscy mogli je zobaczyć. I ja tak sądzę, że wy będziecie błyszczeć, dlatego was ktoś tam dojrzy. Nawet jak jesteście w związku, kochani, wy możecie przeżywać coś takiego, że wy się komuś podobacie. Ale to też może być powrót dzieci do domu. Rycerzyk to może być i dziecko. Także, kochani, no może trzeba się zająć dzieckiem, kto to wie, może dziecko będzie ważne w tym miesiącu. Skarbeczki, ja ze swojej strony Wam bardzo dziękuję za wysłuchanie horoskopu. Życzę Wam cudownego miesiąca. Pamiętajcie, by się odwdzięczyć, zostawić lajka. Napiszcie w komentarzu, jak odczuwacie ten horoskop. No i do usłyszenia już niedługo. Pa, pa!